Siemandero wszystkim. Dzisiaj tak samo nagramy z łapy. Dzisiaj będziemy wymieniać ten oto element. Opel Insignia 2 litry. Coś wam to mówi? Niskie ciśnienie oleju. No, klient sobie zażyczył, żebym mu wymienił. Ściągniemy misę olejową, zobaczymy, w jakim stanie, bo akurat mam ściągniętą skrzynię biegów, bo tam wymieniamy dwumasę i zobaczymy, w jakim stanie jest ta uszczelka. Czy jest wygnieciona. No, w tym momencie dostęp mamy ułatwiony. Mamy wyciągnięte, o tu widzicie, skrzynię biegów mamy ściągniętą, ława jest cała ściągnięta i warto się zawsze pokusić wymiany tej uszczelki. Jak macie te rozebrane, można po prostu zaproponować, że można to w międzyczasie wymienić, jak wymieniacie dwumasę, nie? Przynajmniej dostęp jest lepszy. Ściągacie misę, zobaczymy, w jakim stanie to jest. Także demontujemy dalej. Świecę po oczach. No tutaj sobie musicie odkręcić, już wam pokażę co. Tą blachę trzeba odkręcić. O, tutaj. Od DPF-u. I łapę, podporę półosi. Ona jest tutaj. Jest wszystko teraz na wierzchu, jest bardzo dobry dostęp. No tą rureczkę musimy tu odkręcić, czujnik odpiąć. Także odkręcamy, zobaczymy, w jakim stanie to wszystko jest. No, misę mamy zdemontowaną. To ja mam. I tu widzimy to uszczelnienie, co jest. O, tu jest jedna część. Misa jest dokręcana i dociska po prostu tego uszczelnienia. Obrócę kamerę, to wam pokażę. O, tutaj widzicie? Tu, a uszczelnienie mamy tutaj przy pompie oleju. Zaświecę światło, to będzie widać lepiej. O, tutaj mamy tą uszczeleczkę. A ją wymienimy na nową. Teraz można panewki sprawdzić, w jakim stanie są. Czy nie jest kompozycja gdzieś starta. Póki auto jeździ, to jest taka wada właśnie w Insygniach. No i tutaj mamy nową i starą część. Tu jest stara, już jest twarda, już widać, że ta uszczelka, o, niby pracuje, ale pod palcem czuć, że ona już jest taka, już jest stara po prostu. Tu mamy drugą z aplikatorem. Wciskamy, wyciągamy zaślepkę i mamy gotowe. I mamy pewność, że ma to wymienione, nie? Bo to jest bardzo ważne, to może wam po prostu załatwić silnik, nie? Może się silnik zatrzeć.
Także jak widzicie już jakieś komendy na liczniku, że coś pokazuje, że niskie ciśnienie oleju albo coś trzeba to sprawdzić. No, ja sobie jeszcze sprawdzę panewki, czy są w porządku. Montujemy nowy element, skręcamy i może jeździć dalej. Jeżeli się podobało, subskrybujcie, łapka w górę i do następnego. Ciao. Dobra, element mamy wciśnięty, bo tu mamy takiego, że możemy wcisnąć. Ściągamy, o, zaślepeczkę. Teraz zobaczcie, o, dla porównania wezmę tamten element. Zobaczcie, jak jest wygniecione. O, o, jak jest wygniecione to, a jak wygląda nowe. No i tędy ucieka właśnie, nie może zastać ten oleju i jest problem, nie?